Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Red Dead Online na moim kanale. No i robimy kolejną misję Krainy Możliwości. Już patrzę, jaka to będzie misja. Teraz było to. To jest honorowa, to jest honorowa, to jest honorowa. Te łajzy potrafią walczyć. Dobra, a więc to będzie następna misja. Teraz robimy cięcie i będę po prostu, jak już misja się załaduje.
There you are.
Dobra, zaczyna się.
Alive and flourishing, I see. You weren't wrong, Horley. These bastards know how to fight. I believe so. Now, my mistress wanted me to thank you for your attention to her business. I'm sure there'll be more, but for now, goodbye and good luck. If luck is what you need. My friends, we're nearly ready. Just one more thing. We're going to need an express company stagecoach. An express company stagecoach and some uniforms. There's a stage outside the jail in Strawberry, and there'll be some uniforms and a supply wagon out on the road nearby. You all go do that, and I'll go get some supplies, and we'll meet back here. It don't take too long.
No dobra, o, jakiś bardzo ciekawy koń widzę. O, fajny bardzo. Dobra, i teraz trzeba się udać albo do Strawberry, albo na Green Plains. Ja bym bardzo chciał do Strawberry. No i tam pojadę, no. Nie chce mi się jechać na Green Plains, bo ja pamiętam, tam jest ciężko. Ja jadę do Strawberry, mimo że tam już dwóch gości jedzie. Trzeba to przyciszyć. To będzie chyba średnia misja z tego, co pamiętam. Ale nie do końca pamiętam, co się w niej robi, ale coś mi się źle ona zapamiętała. W ogóle nie sprawdziłem, które levele, ani nic. Teraz już sztabki zbieram całkowicie. Nie no, tutaj w Strawberry to jest fajnie. Strzelanina.
O nie. Tutaj jest gracz do uleczenia. No i to jest niby przygotowanie już do napadu. Polegające na ukradnięciu dyliżansu. Ha, już jest dyliżans zaznaczony. No to jedziemy. Trzeba go pomóc dostarczyć do punktu dostawy w tym momencie. Chciałbym wbić 200 level do następnej przepustki bandyty, ale to mi się nie uda na 95%. Musiałbym się dość sprężyć. Chociaż jeszcze 2 miesiące w sumie. Czyli jednak coś... No będzie to ciężko, ale postaram się to zrobić. Tylko wiecie, z każdym levelem jest coraz gorzej. Bo teraz jeszcze mam jakby motywację do tego, aby ten level wybijać, bo przepustka jest bandyty. A gdy już przepustki bandyty nie będzie do wbijania, to będzie zdecydowanie nudniej. Poza tym będę miał zrobioną całą krainę możliwości, więc będzie nudno i ciężko. Ukradnij wóz? Nie wiem, co oni tam robią. Ale tu są jakieś życia w ogóle na tej misji, czy tu nie ma? Bo ja nie rozumiem tego. No już. Nie, no ten koń Norfolk Roadster to jest najlepszy. Aha, czyli teraz tamten wóz trzeba. No i właśnie to jest takie zamieszanie, to jest słaba misja, strasznie. No, widzicie sami, co tutaj się dzieje. Nie ma pokazanej liczby żyć. Przerzuca mnie od punktu do punktu. Latam w jedną lub w drugą stronę.
To jest bez sens po prostu ta misja. Wóz mi pokazuje w drugą stronę. Nie wiem, oni jadą, ja mam im chyba teraz pomagać, jechać z nimi do punktu dostawy mi się nie chce. O, nie wiem, no. Zobaczę. O, tutaj są. No, to blisko, myślałem, że dalej gdzieś. To jest tak zrobię. O. Mausera można wziąć. Nie wiem, po co ten wóz do napadu na bank. Ale się okaże już jutro na moim kanale. Dobra, tu jest już punkt dostawy. Aha, to dwa wozy były potrzebne. Oj, scenka.
Well, you did it. Good. You got everything. Well done. We're almost ready. So, meet me in Saint Denis when you can, and we will finish this thing one way or another.
No i jesteśmy gotowi do napadu na bank w Saint-Denis. A więc dobra, to byłoby już na tyle w tym odcinku. W następnym robimy napad. A czekajcie, w sumie zobaczymy jeszcze, na jak została wykonana misja. Złoto, srebro, brąz. Bo nie mam pojęcia. Czekanie, czekanie. I na srebro. No, mogło być lepiej. Dobra, to byłoby już na tyle w tym odcinku i cześć.